O, ale ten zestaw puściłeś czy nie? Dobra. Coś się dzieje. Ale maszyna ruszyła. Brania na dwie wędki. Teraz tu, teraz tu. O, ale piękna ryba. Bardzo mocna ryba. Ua! Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj film taki bardzo ciekawy. Już tłumaczę dlaczego. Dwie metody, dystans. Krótszy dystans, ale to zaraz Wam opowiem o głębokościach, co tu się dzieje. Ale dzisiaj przyjechał ze mną Bartek. Oj, komary znowu. Bartek poszedł na ponton, pomogłem mu rozwinąć. Ja się rozłożyłem, jestem na grunt. I teraz znajdziemy sobie miejsce z pontonu, czyli sondą. Jedną wędkę sobie sam znajdę, drugą mi znajdzie. Zaklipuję sobie tam, gdzie znajdziemy odpowiednie miejsce. Zanęci kanibalem dziewiątką plus moimi ziarnami, które gotowałem. Od razu mi te miejsce, więc nie będę musiał nęcić. Będę już miał podnęcone i będę łowił grubo, czyli grube nęcenie z pontonu. Mam nadzieję, że będą jakieś grubsze ryby, ale to zaraz zobaczymy. Dobra, dzisiaj tak, dynamik Big 2, czyli 2,5 mm swim. A tutaj mamy już rozrobiony pelet, tutaj standardowo kulki, przypony wędki już zaraz będziemy szykować. Woda dzisiaj taka, dosyć duży wiatr w naszą stronę, więc bardzo dobrze, bo te komary i muszki trochę nam odejdą, bo strasznie tną. Ludzi trochę jest, bo już można łowić z łódki, więc zaczynamy. A o głębokościach i o tych takich pierdołach zaraz opowiem przy rzucie. Wywozimy zestaw dystansowy. Bartek mi dystans ustawi tam na 4 metry. Tam gdzieś na wprost. Prawą wędkę mam.
Masz tego rybki jakaś, nie?
Tak?
2,5 metra.
No tak, tylko że drobnica, nie? Ustawi mi dystans. Tam na tym, na 4 metrach gdzieś na blacie, albo na spadzie, zaraz zobaczymy. Prawą wędkę mam już ustawioną na 3. Dałem mu pelet kanibala dziewiątkę i łubin.
3 metry.
Ale w prawo bardziej. I ziarna i mi ustawi, od razu podnęci tam, gdzie mam wędki. Dzisiaj grube nęcenie z pontonu. Elegancko. Zobaczymy, co to nam da. Dość duży wiatr. I bardzo dobrze, bo jest dużo komarów i muszek, więc dystansem też nie chcę daleko rzucać, żeby mi balony się nie robiły. Żeby te rzuty były dokładniejsze. Więc najpierw operacja nęcenia, a później już pelety mam wszystko gotowe, więc od razu zaczniemy łowić. No tak dywanowo, ale nie tak. Klipować tutaj już?
Komarki?
Nie, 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 trochę zostaw na drugą. No tak wiesz, troszkę tak wiesz, szerzej, no właśnie. Bo to różnie będzie z rzutem. Ale nie całą paczkę, nie? Daj połowę i git. Drugą połowę damy na prawą. Nie, nie, bo jeszcze mi prawą podnęcisz, nie? Jeszcze mi prawą podnęcisz. Drugą możesz od tej podpłynąć, jak chcesz. To ci dam tu.
Od razu zobaczysz, na ile tam ustawione. Albo rzucaj i złap, dobra? No, akurat, dobra. Gitara. Wywal tę resztę peletu i... Ta, dywanowa. Bardziej tak, o, właśnie tam, tam. No, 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 o właśnie. No i dobra. Dobra, jak widzieliście, wędki już mamy zaklipowane, podnęcone. Więc zaczynamy. Tu zaczniemy od lemona pomarańczowego albo od żółtego, ale możemy zacząć od pomarańczowego. Mamy już wstępnie sobie fajnie podnęcone, podsypane. Skorzystałem z uprzejmości, że mamy ponton i on mi ładnie podnęcił na grunt, a ja sobie spokojnie teraz będę tam rzucał pelecikiem. Zobaczymy, jak ten nasz niecny plan wypali. Prawa wędka dziś mam na 2, 2,5, 3 metry, czyli ta, co właśnie rzucam. To mam tak bliżej trochę, tak 2,5-3 metry, czyli taka głębokość linowo-leszczowa. Plus tutaj jest taka jakby niecka, czyli takie punktowe wgłębienie. I ja gdzieś w okolicy tego wgłębienia to idzie tak w dół, w dół, w dół i później tak ostro w dół. Więc no zobaczymy. Plan jest fajny. Mam nadzieję, że będzie zrealizowany elegancko. Kurde, wiatru nie ma, już te muchy się zleciały. Lekko wiało. Lekki wiaterek jest potrzebny, żeby te muszki tak nie atakowały. A tutaj polecimy to, co ostatnio dawało ryby, czyli różowym. No zobaczymy, jak ten mój plan wypali. Jestem bardzo ciekawy, bo wywaliłem całą, znaczy Bartek wywalił całą paczkę peletu i to, co miałem w zamrażarce, w sumie ziaren nagotowanych. Więc tam nie ma nic ciekawego, ale zawsze coś. Dystans niedaleko, więc trzeba też troszkę wyhamowywać z tym dystansem. Dzisiaj dystans służy do łowienia dosyć bliżej. Mogłem wziąć w sumie 3,30 wędkę, ale już teraz nie będziemy kombinować. Jak już jest, to niech jest. Mocniejsza wędka zawsze się przyda. No i dobra, dwie wędki rzucone i teraz pozostało nam czekać na realizację naszego niecnego planu. Sam jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, a Bartek już tam widzę stoi i będzie żerował za okoń.
No, mamy delikatnie rozjaśnienie już. Mgła pomału schodzi. Mamy szóstą godzinę, czyli gdzieś godzinę już łowienia. Na razie ani obcierki, ani brania. Nie wiem, jakoś mam złe przeczucia co do tej miejscówki, ale zobaczymy. Nie panikujemy. Mamy dzisiaj trochę czasu. Możemy nawet wyczekać, wysiedzieć tę rybę. Tutaj bardziej trzeba będzie wysiedzieć tą rybę, bo to nie jest za bardzo uczęszczane stanowisko, więc też i nie zakarmiane. Więc no zobaczymy. Musimy troszkę podnęcić, podrzucać. Może coś podejdzie, może jakiś leszcz, może jakiś lin. Oby, oby, oby. Dobra, na razie się nic nie dzieje, cisza, spokój. Zrobimy trochę zamieszania. Dobra, rozrobię zanętę. Będę dawał Ekspert 2 rozrobimy. I będę dawał jako czapkę na górę. To musimy coś zadziałać, bo jest na razie mocna bieda. Woda spokojna, ale dosyć zimna z rana. Tak gdzieś do 18 stopni. Nie powiem, że mi ciepło. Więc spróbujemy miksu trochę rozebrać i na górę dawać na czapeczkę, żeby jakieś chmury tam narobić jeszcze. No nic, czekając na jakiekolwiek branie, choć straciłem już nadzieję. Ryż i taki nowy wynalazek, proteinowy baton ze słodzikami. W 45 gramach mam aż 22 gramy białka. Rewelacja, naprawdę serio. W Lidlu. A tutaj niestety wędkarsko słabo. Szczerze już straciłem nadzieję. Nie wiem, czy może dystansem rzucić dalej. Nie mam pojęcia. Ale albo złe stanowisko. No, słabo to wygląda. No nie ma się czym chwalić. Dalej beton. Dalej nic się nie dzieje. Ale trwam przy tym, co ustaliłem. Trudno. Jak nie będzie nic, to nie będzie nic. A jak się ryba wkręci, to będzie fajnie, ale na razie nic. Dopiero cieplej się zrobiło. Tak było zimno, że jak ten wiatr przyszedł, to cały się trząsam, musiałem się za drzewo schować, żeby wiatru nie było. Ale teraz lekko wiatr ustał. Temperatura skoczyła do góry, więc już można spokojnie posiedzieć. No i czekamy. Czekamy jeszcze trochę. Dajemy szansę. Może woda się obudzi. Zobaczymy.
Patrzcie, no. Już się miałem do domu zwijać i branie na małego dumbbellsa. Ale jajca, no. Ale jajca. Ale jajca, no. Po 5 godzinach. I to na małą kulkę. A to nie jest jakaś duża ryba. Nawet nie wiem, co to jest. Ale zaraz się dowiem, bo to blisko było. Leszcz się pojawił, nie wiadomo skąd. No zobacz. I to na małą kulkę wziął, no. I co teraz będę siedział? Ale ładny. Na małego. Pomarańczowego apa lemonowego, no. Patrzcie, co tam. Ruszyło się coś? Ruszy się? To ładny leszcz. Koło 50. No nie, no teraz to żeś mi tu teraz załamał mnie teraz. Co ja mam zostać? Lecie. Kurde, no. Po 5 godzinach się wkręciły. Może ławica weszła tam, gdzie mam pelet. I to na małą kuleczkę. Mówię, założę małą. Może jakaś płotka uderzy. Może coś. A tu zobaczcie, no. No dobra, no to teraz to już zostaje. <laughs> A już powiem wam, że dzwoniłem do Bartka, który jest z drugiej strony i mówię: nie no, ja już jadę, nie? Chcesz, to se zostań. I tak se gadamy, gadamy. I akurat mu szczupak wyszedł. Może się ruszą. I patrzymy branie. No nie wierzę. I to niedaleko. No ale tak zawsze musi być, nie? Już się prawie zwijam. Już z Bartkiem rozmawiam, mówię, dawaj z tym pontonem. On tam jednego konia, mówię, dawaj zwijamy się, przecież tu się nic nie dzieje, nie duże wieje. Mówię, nawet branie od rana. I tak sobie siedzę, siedzę, siedzę. I ja właśnie mówię, ale mi szczupak ładnie wyszedł. Tak siedzę, patrzę, branie. Na małe kulki założyłem. No i co? No teraz znowu trzeba pół godziny poczekać, bo może coś się ruszyło. Uff, ach, te ryby.
Turning back, I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I
Coś się dzieje. Ale maszyna ruszyła. Brania na dwie wędki. Teraz tu, teraz tu. Ale piękna ryba. Bardzo mocna ryba. Ua!
O, chyba tamte jedzenie zadziałało. Ale piękne branie. O, ładnie walczy. Mamy jedno mniej. A, tu miałem branie na lewej, teraz na prawej. Ale się ładnie dzieje, no. Kurde, ale trzeba było wyczekać, trzeba było wyczekać. Ale powiem wam, że ja już się poddawałem. Ja już się poddawałem, tyle wam powiem. Ale tu widzę, że piękny leszcz. Kolejny. Elegancko. O to chodzi. I to na małe kulasy. Na małe kulasy. Piękny. O, ale napasiony. Prawie 50. <laughs> Oje, o Jezu, ale zrobił tu zamieszanie. Patrzcie, co tu się dzieje. Wszystkie wędki w wodzie. Znaczy wszystkie wędki poza wodą. Znaczy wszystkie, no, sami wiecie. Dobra, zaraz wracam. A wreszcie grube nęcenie zadziałało, więc zakładamy to, co pięknie nam tu działa. Lemon, ale mały. Jak widzicie, wszystko w dewastacji. Dwie wędki. Oj, co tu się dzieje? Ale tu chaos, telefon pas, wszystko leży. Jezus mój. Ale no jestem w szoku, jak to z dnia, z chwili na chwilę ruszyło. No ale z drugiej strony jest to duże jezioro. Grubo przynęciliśmy, więc zanim to wszystko tutaj się tam wypracowało, zanim tą rybę tam skusiliśmy, zanim ona znalazła te nasze grube nęcenie, to chwilę potrwało, dlatego też nie ma co się dziwić, że to tak późno rusza. Mam nadzieję, że rusza. Mam nadzieję właśnie, że rusza. Dobra, przerzucam dystans i w sumie czekamy dalej na ciekawe efekty. Dobra, przerzucamy, przerzucamy. Póki tam jeszcze jest jakaś szansa na jakąś rybę. Wiatr nam tu bardzo mocno przeszkadza. Czasami są takie podmuchy, że to jest masakra. Ale musimy rzucać, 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 rzucać. Coś. Aj, ewidentnie się coś zaczęło. Ewidentnie chwilę zaczęło się coś dziać. No, aby coś jeszcze wpadło, kurczę, bo trochę było tam zanęcone. Na pewno to coś tam ten pelet i ziarna trochę tego leszcza utrzymały. Albo coś jeszcze. Więc no fajnie by było, jakby coś jeszcze tam uderzyło.
Pięknie, od razu po przerzuceniu. A, patrzcie, pięknie, czyli tam siedzą. Musimy je zmusić, musimy je zmusić. Pięknie. Ale jestem zadowolony. Jestem zadowolony, że nie pojechałem do domu. Serio, naprawdę jestem zadowolony. Zadowolony. Ale od razu, od razu po wrzucie. No, czyli je gdzieś tam trzeba zastymulować trochę. Pięknie teraz na dystansik. I one tam są, grubo zanęcone, to one tam są. Kolejna ładna łopata i to od razu po rzucie. Elo. Pięknie. Siema z rana, siema z rana. Piękna łopacisko. I na apa małego czosnek. Mi się są podobały apa. Ale ten już ładny klocek. No, 51 gdzieś może mieć. Piękny kabanik. Leci. Strony. Ale chyba znowu jakąś rybę podczepiłem. Ja to mam szczęście z tym podczepieniem. No coś płynie, no. Ha! Co? Nie, no jest ryba. To co, ja ryby nie czułem? Ty, zaciąłem, myślałem, że nie ma ryby. Co tu się dzisiaj dzieje? Ale brolą. Jasny gwint. A, bo ja zaciąłem i go zahaczyłem. <laughs> Zobaczcie, wszystkie wędki. Ja. Ale pogrom jest. To już jest serio pogrom. No już jest poskładany jestem. Znowu. Ta, zaciąłem. Puste branie i w nosa dostał. Dostał w nosa. Ty. O, ale patrzcie, co się dzieje. Dwie wędki naraz znowu. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No nie, no tego to ja bym to w scenariuszu nie napisał, na pewno, nie? Dobra, przerzucam dwie wędki, bo znowu wszystko na brzegu. Dobra, chwilowy przestój. I akurat brania nie było, więc przerzucę sobie jeszcze raz. Bo tak fajnie coś się wkręciły. Teraz chwilowo przestały. Więc jeszcze raz poprzerzucam, póki mam pelet. Jedno i drugie. Zachęcimy te ryby.
No i co? Brały, brały. Wykorzystałem chyba co było i już się zmyły. Miałem taką, nie wiem, godzinkę, pół? No chyba godzinkę gdzieś. Od takiego pierwszego leszcza to tak miałem później branie chyba na dwie wędki raz, drugi raz. Raz chyba spudłowałem, później znowu coś było. No już nie pamiętam. <laughs> Zapomniałem wszystkiego. No i teraz już od godzinki nic się nie dzieje, więc teraz już chyba ten czas, żeby się zwijać. Ale się wysiedziane, wysiedziane. Tak jak kura znosi jajko, tak ja dzisiaj znosiłem, ale to aż 5 godzin. I po 5 godzinach dopiero coś tam odpaliło, ale nie spodziewałbym się, że coś odpali. No ale ładnie, bo chyba 5 czy 6 leszczy tam wpadło bardzo fajnie, więc mi się wydaje, bo to jest miejscówka rzadko uczęszczana, więc nie jest też nęcona. Rano podsypaliśmy, więc zanim ta ryba gdzieś tam namierzyła ten pelet i te ziarna, to trochę minęło, bo to jednak duże jezioro. I gdzieś tam właśnie weszła w te ziarna, zaczęła żerować, przy okazji właśnie miałem brania. I pewnie wyjadło, leszcze wyjadły co było i się zmyły. A co wykorzystałem, to wykorzystałem, to moje, więc elegancko jakaś tam obserwacja wody na przyszłość. No i to tyle na dzisiaj. Do następnego.